Cześć, witajcie na moim kolejnym filmie. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie moim zdaniem jedne z ładniejszych banknotów testowych, jakie wyemitowała Polska Wytwórnia Papierów Wartościowych. Będzie to seria z pszczołami. Na wstępie zapraszam wszystkich do sklepu S-Numizmatyka na zakupy, gdzie na kod ROSTEK 2024 otrzymujecie kod rabatowy w wysokości 10%. Zapraszam też serdecznie na kanał 78 Rostek Numizmatyka, gdzie dowiecie się wszystkiego o monetach drugiej RP, trzeciej RP, gradingu i wiele ciekawostek. Ale przejdźmy już do banknotu. Banknot serii Pszczoła Miodna został wyemitowany w 2012 i 2013 roku. Tutaj mamy emisję z 2012. Projektantem tego banknotu jest pani Justyna Kopecka. Wymiary banknotu 138 mm na 69 mm. Jest to banknot polimerowy. Nie ma znaku wodnego. Po drugiej stronie mamy opis pszczół. Zabezpieczeniem jest tutaj taki jakby hologram i nadruk złotą farbą. Jest to odmiana bez numeracji i bez serii. Drugą odmianą roku 2012 jest odmiana serii JK z numeracją zerową w dwóch miejscach, w kolorze czerwonym i czarnym. Banknoty te sprzedają się w okolicach 150-200 zł. Teraz mamy edycję z roku 2013, bardziej zaawansowaną. Jest to banknot polimerowy. W okienku mamy tutaj coś a la znak wodny. Jest to przezroczyste okienko, podobnie jak tutaj. Jest to odmiana bez numeracji, bez serii.
Kolejna odmiana od poprzedniej różni się serią. Jest to seria JK, numeracja czerwona. Banknot ten też zaprojektowała pani Justyna Kopecka. Został wyemitowany w roku 2013. I ostatnia odmiana, która od poprzedniej różni się tym, co się znajduje w przezroczystym okienku. Tutaj mamy niebieskie skrzydła, a tutaj mamy skrzydła opalizujące. I podobnie jak w tym plastrze miodu, może tego nie widać, ale tu jest 0,13 i pszczółka, które, o teraz widać, które zmieniają barwę. Jest to odmiana serii HH w kolorystyce czerwonej. Banknoty te sprzedają się w okolicach 250-400 zł. Wyjątkiem jest edycja z numeracją czarną, która osiąga ceny około 3000. Ode mnie to tyle. Dzięki za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.